Swoją postawą, a trochę też czynnikami zewnętrznymi.
Ale to pokazuje, jak ważna jest psychika, nastawienie w sporcie, nie tylko w żużlu. Marek Cieślak sprowadzeniu Artioma do Tarnowa od pierwszego meczu dał mu pozycję prowadzącego parę.
I jedynkę mu dał, żeby jeszcze wzmocnić jego psychę.
Mimo... Tak. To właśnie pokazało, że zawierzył mu, że zobaczył ten potencjał i naprawdę chłopak z tego skorzystał. No, dlatego mówię, psychika jest w sporcie bardzo ważnym czynnikiem, co pokazuje właśnie przykład Artioma Laguty. Bo ja nie wierzę, że sprzęt się na tyle zmienił, że zawodnika, który robił 1-2 punkty, robi punktów 13-15. To jest jego nastawienie, to podejście i to, że go to nie rozregulowuje w tym momencie, to jest tylko takie, to jest jego teraz podejście do sprawy w momencie, jeżeli mu tak właśnie idzie fantastycznie, jak mu idzie. No, jeżeli zawodnik nie umie zrobić jednego, dwóch punktów, wtedy psychika siada i nic mu nie jest w stanie pomóc. Także Marek Cieślak.
Wspaniały strzał, bo Marek Cieślak od razu po tym turnieju szybko, jak gdyby mówiąc tak kolokwialnie, tak jak to się dzieje w kuluarach, zaklepał sobie tego Artioma, powiedział: Artiom, ty przyjdziesz do mnie jeździć. Wspaniały strzał również dla budżetu, bo Artiom połowę tańszy od Grega Hancocka i dwa razy lepszy od Grega Hancocka.
Tak, i z pasującym KSM-em do naszej drużyny, także <laughs> wszystko zagrało.
I wszystko gra.
I jeszcze do tego wszystkiego Greg Hancock przy jego dyspozycji w Tarnowie się cieszą, że to się akurat tak złożyło, bo wymieniliśmy na zawodnika, który robi naście punktów i ciągnie generalnie teraz sam Artiom Laguta w tych najtrudniejszych momentach, on ciągnie zespół.
Musimy porozmawiać jeszcze o Rosjanach, bo oni podobno nie przyjadą na drużynowy Puchar Świata, tak się mówi. Nie wiem, czy to już jest potwierdzone. O tym za chwilę, Robert, jeszcze będziemy rozmawiać. Tymczasem bieg szósty, przedostatni przed długą przerwą techniczną. Rafał Okoniewski w żółtym, Janek Kołodziej w czerwonym, Jurica Pavlic w białym i pod płotem Mateusz Borowicz w kasku niebieskim. Ach, został Borowicz w blokach, a tutaj Jura nie, Janek teraz, kiedy łańcuch wytrzymał, kiedy został nasmarowany, ale Jura pięknie tam odprostowuje motocykl przy płocie i na wejściu w drugi wiraż właśnie Chorwat jest na prowadzeniu. Jura Pavlic, Janek Kołodziej goni go uparcie teraz już na wejściu w kolejny pierwszy wiraż. Próbuje już dopędzić, ale niesamowicie teraz Jura, który przyjechał z Żarnowicy z tatą swoim Zvonko w dobrych nastrojach, przespali się trochę po drodze, wypili kawę i byli tutaj gotowi do meczu. Trzeci w tym wyścigu jedzie w kasku żółtym Rafał Okoniewski i bez kontaktu po przegranym starcie, po mocno opóźnionym momencie startowym Mateusz Borowicz zanosi się na kolejne 4-2 Dla przyjezdnych i zmniejszenie strat z 8 punktów do 6. No ale dajmy temu wyścigowi jeszcze dojechać. Znowu na tym suchym torze nie mamy zbyt wiele walki w drugiej fazie. Praktycznie trzecie i czwarte okrążenie to już są momenty bez walki. Widzimy, że mocno się kurzy. Może trochę więcej wody by się przydało wylać na tę nawierzchnię. Może byłoby ciekawiej, gdyby w długiej przerwie wlać jej więcej i pozwolić jej troszeczkę wsiąknąć. No bo wiemy, że duże wlanie dużej ilości wody i szybkie wypuszczenie zawodników może skutkować ślizgawką. Natomiast gdyby troszeczkę spróbować jeszcze odmoczyć minimalnie ten tor w czasie długiej przerwy, która za chwilę, może by to poprawiło nam jakość widowiska. Pawlic za 3, Kołodziej za 2, Okoniewski 1, Mateusz Borowicz 0 punktów o szóstym wyścigu i nie tylko. Pełna dowolność będzie się wypowiadał Robert Kużdżał.
Właśnie chciałbym oglądać powtórkę, bo nie wiem, czego zabrakło Januszowi w tym pierwszym łuku. Wygrał na tyle zdecydowanie start, że on powinien tutaj dyktować warunki. Troszeczkę za wąsko pojechał, troszeczkę za wąsko pojechał, zostawił tą ścieżkę, która teraz widać jest ciemniejszą, po tej ciemniejszej stronie toru, gdzie ta woda, do tej wody było więcej, a już później nie miał szans dogonienia Juricy Pawlica, który wygląda na to, że chyba się dopasował do tarnowskiego toru. Nie można już robić w tym momencie doświadczeń z torem, gdzie tam po siódmym, 10. wyścigu, bo on by się zupełnie zmienił. Zawodnicy już mają ustawione przełożenia w tej fazie zawodów. Nie można toru zmieniać w czasie zawodów. Na to był czas przed zawodem.
Ale gdzie tak jest powiedziane? Miejscowym oczywiście nie jest to na rękę, ale dlaczego jeśli się kurzy,
Oczywiście tak. Był czas na to zrobić to przed meczem i po to jest komisarz, jego asystent, żeby tego dopilnować przed meczem, a nie zmieniać nawierzchnię torów w czasie meczu.